W strefie ciszy spotkałam mecha kotka i laserowego pawia. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam ich, co wiedzą o generowaniu tekstu przez sztuczną inteligencję. Mecha kotek odpowiedział, że sztuczna inteligencja najpierw analizuje ogromne ilości książek, artykułów, rozmów i innych tekstów, aby zrozumieć, jak ludzie układają zdania, używają słów i tworzą różne style wypowiedzi. Laserowy Paw wyjaśnił, że kiedy sztuczna inteligencja tworzy nowy tekst, nie przepisuje zapamiętanych fragmentów, ale próbuje wymyślić coś zupełnie nowego, łącząc zdobyte wzory i informacje w oryginalny sposób. Wspomniał też, że dobre modele sztucznej inteligencji potrafią dostosować ton, długość i poziom trudności tekstu do tego, kto będzie go czytał. Pochwaliłam ich za dobre odpowiedzi. Generowanie tekstu przez sztuczną inteligencję to proces, w którym maszyna, ucząc się na wielu przykładach, tworzy nowe własne treści, starając się być pomocna, ciekawa i zrozumiała dla odbiorców.